Teraz będę prezentował e, dwa systemy do odpalania domyślnie fontann scenicznych. One są w takim case'ie zamknięte ze sznurkiem. Tutaj mają dwa klipsy e, na długiej osi i po jednym na e, każdej z krótkich. Systemy wyglądają w ten sposób. Mają domyślnie otwór na jakąś tam fontannę sceniczną. Jest antena wyciągana zarówno w odbiorniku, jak i w nadajniku. Po włączeniu tutaj miga nam zielona dioda, ona oznacza, że system jest gotowy, do, że włączył się poprawnie. Pierwsza dioda jakby się paliła na czerwono, to znaczy, że czas wymienić baterię. Ta trzecia oznacza, to jest system sprawdzania poprawności wpięcia zapalnika, czy też jego działania. Czy on działa prawidłowo, także tutaj wepnę, wepnę zapalnik i ta dioda powinna się zapalić na pomarańczowo, jeżeli zapalnik jest wpięty prawidłowo. E, także pali się to na pomarańczowo. No oczywiście e, e, teraz po wypięciu ona, ona zgaśnie. Jeżeli mielibyście prawidłowo wpięty zapalnik na sto procent i ona by się nadal świeciła, no to jeszcze jest taka opcja, że gdzieś on się po drodze przewód uszkodził, czy zapalnik jest uszkodzony. Wtedy trzeba wymienić zapalnik albo po prostu wziąć kolejną sztukę fontanny. Na końcu jest jeszcze taki czarny punkt. Z nim chodzi o to, że jakbyście tam włożyli igłę, tam jest taki przycisk, przycisk, który pozwoli Wam przeprogramować dany system do danego pilota. To znaczy, że jak teraz macie dwa takie systemy i powiedzmy, no, że kurczę, później uznajecie, przydałoby się więcej, ale chcielibyście sterować nimi jednym pilotem. No to wtedy tam wciskacie sobie ten, ten przycisk i wtedy zaczynają mrugać diody. Jeżeli podczas mrugania tych diod wciśniecie przycisk, to wtedy on się przeprogramuje do danego pilota. I tym sposobem możecie mieć no, nieskończoną ilość e, takich systemów podsterowanych jednym pilotem. Jeżeli chodzi o ten otwór, no to on jest przystosowany raczej pod takie fontanny dwumetrowe, dwudziestosekundowe, no smylowo, typowo indoorowe, czyli do użytku wewnętrznego. Czyli tutaj byśmy musieli włożyć, tutaj sobie wyciągnąć zapalnik od tej fontanny i włożyć w te, w te klipsy. Jakby była jakaś wolna przestrzeń, to ją oczywiście należałoby wypchnąć, wypchać jakimś kartonem czy innym materiałem, żeby ta fontanna tutaj była stabilnie, a nie latała. Tak samo moglibyśmy zrobić z taką mniejszą jakąś fontanną sceniczną. Tą przestrzeń należałoby czymś wypełnić. No i są oczywiście też takie większe, no to tego już tutaj nie wciśniemy, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby przymocować ją obok do jakiegoś stelaża innego i pociągnąć zapalnik i po prostu sobie go wpiąć i odpalić.
Jeżeli chodzi o trwałość tego, tych systemów, no to one są trwałe pod warunkiem no, przestrzegania pewnych zasad. Najgorzej na nie wpływa oczywiście wilgotność. Jeżeli byście strzelali w jakichś takich wilgotnych warunkach, czy w ogóle profilaktycznie po każdej akcji można wyjąć tą baterię, zostawić otwarte pudełko, niech to się posuszy z kilka dni i dopiero później to pozamykać. No, no, ostrożnie też z ich transportem, no, są podatne jakieś tam uderzenia, wiadomo, to jest elektronika, tak? Ale przy zachowaniu jakiejś tam ostrożności to one posłużą bardzo długo. Jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem. One są zasilane bateriami dziewięciowoltowymi. Ja już je włożyłem wcześniej, żeby nie przedłużać nagrania. One nie są w zestawie, każdy musi sobie je dokupić i włożyć.